Siemaneczko, moi drodzy, witam was w kolejnym odcineczku z Westonem, z Westonem, ojejku, ale on jest wolny, matko z córką. Ja pierniczę, jak ja ostatnio grałem dość dużo, bo chciałem sobie tam, wiecie, poprawić co nieco tym wave'em, no to tak jak Tomek mi pisał, jeżeli ktoś nie wie, twórca moda, że jeżeli będziesz grał wave'em, przyzwyczaisz się do tego, że on błyskawicznie pożera jedzenie, pochłania właściwie, no to będzie ci się trudno odzwyczaić od jego prędkości. No i faktycznie miał rację. Jejku, jaki on jest wolny. Masakra. To jest tragedia jakaś. <laughs> Co tu się dzieje? Wave'em to moment gdzieś obskoczymy całą mapę, a tu? Dobra, nawet nie wiem, co mamy robić, ale plan pewnie był taki, żeby zwiedzać dalej. Uuu, siedem dni do lata. Ze mną jest obok żonka, żonka karmi córę, także jakby co to, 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 to może być czasem głośno. Żonka, chcesz coś powiedzieć, pozdrowić?
Pozdrawiam, ale słychać będzie?
Co?
Pozdrawiam, ale co, słychać mnie będzie?
Będzie, będzie raczej. Pozdrawiała, jakby nie było słychać, ale powinno być słychać. Matko, zwiedzanie mapy Westonem jest naprawdę czymś wyśmienitym. O, tu mamy jeszcze do kopania, ale ja nie mam... Tak. Nie mam. Nie mam, nie mam szufli, że tak powiem. Hmm. Czy do stworzenia leczniczego... Tak, dwa popioły. Dwa popioły. Ty no weźmie. Musimy to podpalić. No właśnie. Teraz będziemy mieli drugi popiół. Dobrze mi się ta laska nie spaliła, bym się chyba załamał. E, drugi popiół i zrobimy sobie... No jak to? Wiecie co? <laughs> Po co ja to w ogóle robię, jak ja nie... Tego odwłoku pająków. O jeny, po prostu coś genialnego z mojej strony, naprawdę. O, pełno drzew. I kwiatów tych. A, i ktoś mi napisał, że pan Wheeler chyba... O, kolejne bawoły. Kwiatów tych mrocznych, o, może tak skończę. Ktoś mi napisał, że ja nie mam manipulatora cieni, tak? Że jestem słaby. Będziemy musieli to nadrobić. Do setnego dnia mamy piętnaście dni. No zobaczymy, czy to się uda. Żona się śmieje. Nie śmiej się, nie śmiej. dwadzieścia życia. O, kolejna świnka. Ale tu jest tych drzew.
drzewów. I tak, ten odcinek będzie niestety krótszy, moi drodzy, ponieważ yy, jestem u żony tutaj w domu, a u niej jest słabszy internet, wysyłają się filmiki strasznie długo, także muszę nakręcić trochę krótszy, żeby... O, mandragora, żeby później mi się to wolniej przesyłało. Dobrze, jedna mandragora, tylko skała. O jeny. Naprawdę zbieranie czegokolwiek, to też się przyzwyczaiłem, że <laughs> po prostu popylamy. Tu niestety się to nie udaje. Naprawdę ta mapa jest olbrzymia. Kurczątko, tutaj droga na pewno... A nie. Cholerka. Cholerka. Ale bo mnie coś tutaj swędziało w uchu. Eee. Dobra, zerwa... <laughs> zerwałem grzyba, nie jedząc go. Druga mandragora, czy dobrze widziałem? Nie, kwiatek. Mandragory, ja tak mówię mandragory, mandragory, a gdzieś miałem trzy i nawet ich nie zrywałem. Ciekawe. Ej. A, ja mam tu do łapania, bo my na pszczoły pewnie szliśmy. Mhm, tak. Takie buty, wiecie co, ja się tego popiołu jednak pozbędę. To jest zbędny mi on. I idziemy po ten... Po tego grzyba jednak. Miałem takie wrażenie w kółko pełno grzybu masz w koło, ale dobra, już go zerwałem, no to nie pozwolę mu się zepsuć. I jest grzybek. Yy, I idziemy tą dróżką. Kontynuujemy naszą wyprawę. O, córa coś gawędzi. Może nie lubi, jak ja gadam do mikrofonu. Jeszcze tego nie odkryłem. Dobra, idziemy, idziemy. Wszędzie lasy. Kurde, naprawdę, już tak szybko odchodzę, on zbiera i zbiera. Dobra, o, akurat te trzy grzyby się przydadzą, to akurat nam na full powinno odnowić poczytalności, jak się zrobi ciemno. Przy rozpalonym ognichu. Idziemy tu. Aha, super. To tą drogą żeśmy zaszli. <laughs> Nie wierzę w to. Idziemy do góry. Idziemy do góry, bo tutaj jak będziemy się wracali, to na pewno tędy będziemy szli. Czwarty grzybek. Dobrze. Piąty grzybek. Grzybków nigdy za wiele. Tych zielonych oczywiście. Niebieski też odnawia, ale mniej poczytalności, także chcemy... O, pajęczaki. Świnka. Ale tu tego wszystkiego jest. Kolejne pajęczaki. Kolejne... No nie, tych świnek też to będziemy musieli sobie trochę poniszczyć i tam potworzyć. O, świnki, pajęczaki, kurczę, o matko, ile tego tu wszystkiego jest.
Szok. O, tu nawet jest koniec mapy, dobrze. Dobrze się składa. O, gdzieś chyba zboczyłem z trasy. No cóż. Już obejdziemy, zobaczymy, czy gdzieś to się już tutaj znowu coś nie rozwidla, tylko mam nadzieję, że się zakończy ta mapa, ale naprawdę wydaje mi się, że Weston trupta w miejscu, nie? Wiem, że on ma tą laskę przyspieszenia, ale on trupta w miejscu dla mnie, no nie. <laughs> Niestety tego nie można zmienić. Dobra, z tymi może sobie... Nie. Cholerka. No i stworzyłem. Super. Super, że stworzyłeś tamto ognisko. Nie wiem po co w ogóle. O, kamieni będziemy musieli sobie nakopać. Tak. Kamieni. Drzewa mamy mało. To teraz nocą zajmiemy się drzewem. Żaden chyba enciak nam się tutaj nie stworzy. A w sumie mógłby, ale tak daleko od chaty to nie bardzo. Tylko kłody, tylko kłody, Weston. Dobrze. Tu jest jeden pajączek, mamy tu, mamy jedwab, czyli możemy pozabijać. Cięcie drzewa też jest tutaj powalająco szybkie. Muszę się znowu przyzwyczaić na ten wo-, tryb, wolniejszy tryb jakby, bo naprawdę. Zbieranie w ogóle... Zaatakujesz mnie? Tak, zaatakowałeś mnie. Ty dziadu zasrany. Ojej, no nie chciałem, a będę musiał. No nie chciałem, a będę musiał. O, i teraz akurat mi ten glut wypadł. Ja pierniczę. O, dobrze, że on może bić się. Yy, <laughs> mimo tego, że trzymałem w ręku szyszunię. No tyle tych glutów teraz powypadało. Na co mnie to? Jak ja teraz, wiecie. Akurat teraz yy, to ja wywaliłem popiół. <laughs> Tak, czapkę bawolą mam. Też cholerka, nie wiem po co. Okej. Naprawdę nie wiem po co. Dobra, tu mamy full. Ładujemy wszystko, właściwie zjemy. Nie, pozbieramy te odwłoki, obiboki. Tu nam tyle w sumie tylko koniaków nie jest potrzebna.
Okay, o, jest jeden popiół, ale jeden to też nas nie urządza. Także nie dziękuję. Nie skorzystam. Wiesz co? Zjedz ty se to. No właśnie. Zjedz ty se, chłopie. Dobra, mieliśmy odkrywać dalej naszą mapę. Także idziemy. No, powalczymy. Niech się ten mieczyk już nam wyczerpie. No i dobrze. Trochę jedwabiu zawsze wpada. Odkrywamy dalej. Świnka, świnki, świnki, świnki. Dobrze, poodkrywamy sobie, tak jak mówiliście. W sumie mógłbym to przyspieszyć. Dobra, może to innym razem. Bo teraz się nagadałem. <laughs> Także bez sensu to by było przyspieszać, ale może następnym razem bym to przyspieszył. Wtedy filmik mógłby być tu ciut dłuższy, bo byście po prostu zobaczyli, co robię. Tutaj kolejne pająki, świnki. Już tych świn to jest tyle, że po prostu samo zniszczenie tych domków to bym tak sobie zapewnił e, tych skórek świń, że szok. Ale to nie byłoby sensu. Lepiej właśnie niszczyć domki i z tych domków budować. To wiadomo, no dwa domki to jeden do zbudowania. Dwa zniszczone, tak? A tak, świnia. Tylko dwadzieścia pięć? Dobra, tym nie ma sensu. Właśnie, trzeba tym naparzać je. Zirytowało mnie. Nie jedz za dużo, bo się zmienisz, ty prosie jedne głupie. <clears throat> Ileż? cztery procent. A tu pada, rzęsiście pada. Rzęsiście, dobrze, żona? <laughs> Dobrze, żona mówi dobrze, no to dobrze. Eee. Dobrze, nie poddajemy się. I teraz powinien się... Dobrze, z gołej ręki, a jak? Świetnie. Kolejny grzybek, kolejne świnki, kolejne pająki. Normalnie masakra. A złota nie mamy. A nikt nam tego złota tu chyba nie zje. Ale kamień się zda. A poszedł mi stąd.
Wow, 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 wow. Ha, jeszcze piorun mnie chciał trafić. Nie ma takiego bicia, nie ma takiego bicia. Świetnie. Nie tylko wyprawa, ale to też wyprawa po surowce. Co tam jest? Coś jest dobrego? Nie. Groby, świnie, pająki. Groby, świnie, pająki. Tak to się prezentuje ta mapa. Śmieszna. Zobaczcie, jak my żeśmy, jaki to jest zarys. Tutaj gdzieś to się ciągnie jeszcze. Ja kręcę. Dobra, idziemy tu, idziemy powoli do domu. Nie wiem, czy zdążę dojść. O, kolejna mandragora. Świetnie. Dobra, wiecie co? To wam przyspieszę i po prostu biegniemy do domu, żeby to wszystko wyrzucić. I tyle, żeby po prostu ten odcineczek... Znowu chciał mnie trafić piorun, nie udało się. <laughs> Dziadostwo. E, chociaż może dlatego się nie udało, że mam czapkę przeciwdeszczową. Także widzimy się w domku i, i po drodze zobaczymy, co tam mnie jeszcze spotka.
Yeah. My body's a blessing though. But she messed with the temperature. Hero the song, but I am the messenger. The metropolis. I heard you like chocolate. Light up the candle. It's the ride of your life, girl. My room is a body so blanco.
Jak mogliście zobaczyć, udało mi się zabić cztery goblery. Cztery goblery? Trzy. A cztery, sześć, trzy goblery. E, <laughs> ale nie, więcej miecha po prostu mnie zmyliło. E, miałem tak. <laughs> To akurat nie, nie odzywałem się, bo to myślałem, że będzie na przyspieszeniu, ale mówię, jak już te cztery zabiłem, no to już się tym pochwalę, bo może taki będzie tytuł odcinka, mordujemy goblery. <laughs> No udało się. Fajnie, cieszę się bardzo. Dobra, lecimy dalej do obozu. O, tutaj są czekoladki. Też mi ktoś się pyta, dlaczego, po, po co ma wgrany mod na czekoladę, skoro go nie używam. Z Wave'em już go używałem. Dużo odnawia poczytalności, także tutaj też będziemy używali spoko, spoko. Pędzimy, nie?
Funny how when strangers stepped in, made up all these changes for the better. Ooh, baby,
Dobra. Już byłem w obozie, muszę się zobaczyć, ale przy okazji zaatakowały mnie te wredne psy. O, jeszcze jeden leci. Wal się. Dobra, za chwilę tu przyjdziemy. Musimy pozbierać yy, te <laughs> itemy, które tam wypadły. Niestety <laughs> wywaliłem. No nie, jeszcze jeden biegnie. No nie wierzę w to. Goń się, głupi psie. Musimy to pozbierać, ale wyrzuciłem <laughs> kapelusz akurat bawoli zamiast go zostawić. Eee, jeny, jeny, jeny. Dobra. Dobrze, że mamy te lodówki takie ulepszone. Nie popsuło się nam mięcho. Susz. Susz się nie popsuł. Trzyma się. Tam zaraz będzie na kolejny susz, bo już bawoły kipły. Nie wiadomo dlaczego jeden kipnął, ale dobra. Eee, nie interesuje nas to zupełnie. Świetnie. Wow, ile my mamy tego jedzenia. Ile mamy tego jedzenia. Teraz w tle możecie słyszeć, jak moja córeczka sobie tam czka. Niedawno cyca dostała i znowu czka. To jest taki mały cwaniak.
Nie, mało już nie.
Mama ją przebiera. Mały cwaniak nigdy nie chce od cyca się odczepić. Dobra, ile mamy tych skór świnek? Uuu, aż siedemnaście, my tu bogaci jesteśmy. trzydzieści osiem jedwabiu. Całkiem, całkiem niczego sobie to wszystko. A gdzie by dać to? Tu? Nie. To damy tu. Tak? Większy muszę mieć ten plecak naprawdę. Dobra, parasolkę na razie zostawię tu. Albo nie. Czy ja mam oczną umbrellę? Zabiliśmy już jakiegoś dirklopa? No gdzieś tam, nie, no mogę się, no mogę dać sobie głowę ściąć, że gdzieś tam miałem. No właśnie jest. Eee, Okej. Mhm, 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 mhm. To by trzeba było naprawić. O cholerka, popsuło się. Super. Dobra, idziemy pozbierać jeszcze tamto i kończymy odcineczek na dziś.
Jednak bym musiał zrobić sobie ten płaszcz przeciwdeszczowy, bo jak teraz o, na przykład chcę biegać czy coś, no to przydałby mi się jednak, przydałby mi się jednak ten, co to jest, ślad. Poszły mi stąd. Czego wy tu chcecie, no? Nie widzę przez was, gdzie co leży. Te zęby pozbieramy, też się przyda. Zbieramy wszystko jak leci. Zbieramy wszystko jak leci. No akurat tego nie. Co, nic? Nic więcej? Kupy, kupy się przydadzą do napełniania <clears throat> strażaków. Już niebawem. Cs. Już nie mam miejsca. Już jest noc? No żart to jest jakiś. Mały nie śpi. No proszę, proszę. To chyba nie wstaną, co? Bo byłaby heca, jakby się pobudziły. Wow. Pioruny jak czaskają. Po prostu, dobra, to... No nie, pobudziły się, no nie wierzę. Ech. No super. Jeszcze mi zasnęły koło tego kamienia, no po prostu są genialne. Czemu tylko cztery mięsa? Nie mam pojęcia. Jajka by nam się zdały. Jajka na jajecznicę z złego mięcha. Na pewno z tego będziemy mieli coś dobrego. I wypełniaczem będą te? Nie. Warzywa. Albo zdechłe mięcho. Warzywa, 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 warzywa. Z warzywami to my mamy problem. <laughs> Tak? Jest. Wyszło. Wyszło, udało się. Ło, aż dwadzieścia mamy tych, tego niedobrego mięcha, także wyszło też. Niech motylek sobie jest tutaj. Eee... No, jeszcze deszcz żab. Kupy do kup. Ale my mamy tempo. Ja kręcę, czy on zawsze był taki wolny? Czy mi się coś tutaj pokiełbasiło? Naprawdę. Szkoda, że nie ma czegoś takiego, żeby przed tymi durnymi żabami uciekać. Dobra, moi drodzy, tym e, akcencikiem zakończymy sobie ten odcinek. Myślę, że też był pełen przygód. Dość dużo się działo, fajnych, dość ciekawych rzeczy. E, I cóż, oby tak dalej. A wy komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie. E, sorki za to, że tak długo tych filmików nie było. No cóż wam poradzę, niestety nic na to nie poradzę. I, i, i tyle. Do zobaczyska w kolejnych odcineczkach. Trzymajcie się. Cześć. Miłego.